Dzień dobry kochani, zapraszam wszystkie osoby, które urodziły się w znaku Strzelca <clears throat> na czytanie tygodniowe. Tydzień od 6 do 12 września 2021 roku. Patrzymy, jaka energia dla wszystkich osób, które urodziły się w znaku Strzelca. <clears throat> Co, kochani, do Was idzie, drogie Strzelce, w tygodniu od 6 do 12 września 2021 roku. Pokażcie karty. Z jaką energią wchodzicie w ten tydzień, rozpoczynacie? Księżyc. Co odchodzi? Wisielec. A co przychodzi do Was? Szóstka buław. Na czym warto się skupić w tym tygodniu? Ósemka mieczy. I z czym kończycie? Jaki będzie wynik? Król pucharów. Wskazówka? Siła. A w tle czytania piątka buław. Czyli jakaś karta zmagań na ten tydzień. Kochani, no rozpoczynacie z kartą Księżyca. Karta Księżyca mówi o iluzjach. Karta Księżyca mówi o niewidzeniu spraw takimi, jakimi one są. Nie wszystko jest dla Was odkryte, jasne. Za dnia mogą tematy wyglądać zupełnie inaczej. Natomiast no, w ten tydzień wchodzicie jakby nie z pełnymi informacjami, z niepełnymi informacjami, może tak powiem. To znaczy możecie nie mieć pełnych informacji na dany temat, pełnej wiedzy, pełnego wglądu w jakąś sprawę, która Was w tym tygodniu będzie dotyczyła, czy od jakiegoś czasu może już dotyczy, czy interesuje. Co odchodzi do przeszłości? Karta Wisielca. To jest karta takiego zatrzymania spraw, zawieszenia po to, żeby, nie wiem, nabrać pełnych informacji, spojrzeć na sprawy jeszcze raz, albo zasięgnąć danych, albo poczekać po prostu zwyczajnie na odpowiedni moment. I może tak jeszcze początek tygodnia to są właśnie nie wszystkie informacje jeszcze do Was docierają, natomiast dzięki temu, że ten wisielec odchodzi do przeszłości, na pozycję przeszłości, to interesujący Was temat, sprawa, która zajmuje Was, po prostu Ruszy do przodu. Coś ruszy do przodu. Może dzięki temu, że po prostu odleżały się gdzieś sprawy, bo musiały. Może sytuacja dojrzała do tego, a może jakieś nowe wiadomości wpłyną, jakieś nowe informacje, może działania jakieś podejmowaliście z innej perspektywy, żeby tę rzecz pchnąć do przodu i to przyniosło efekty. Co przychodzi w przyszłym tygodniu do Was? Natomiast szóstka buław, czyli jakiś etap zamknięty zwycięstwem, jakiś etap działań. Wasze wysiłki przynoszą Wam sukces, więc bardzo fajnie w przyszłym tygodniu, drogie strzelce. Coś pchniecie do przodu i to z korzyścią dla Was. Na czym warto się skupić? Tutaj mamy ósemkę mieczy. Ósemka mieczy mówi o ograniczeniach. O ograniczeniach zewnętrznych, które bardzo często są wytworem naszego umysłu. Być może tutaj spojrzenie z innej perspektywy na sprawy przyniosło Wam ruszenie spraw do przodu, a może dopiero karty sugerują, żebyście, kochani, spojrzeli na te sprawy z innej perspektywy. To jest karta zamykania się w jakichś <clears throat> określonych ramach, w jakichś określonych tokach myślowych, tak? To są nasze ograniczenia takiego umysłu, czyli może ktoś nam wpoił, że tak nie możemy, że tak nie wypada, albo tak nie wolno i my tym tokiem myślenia idziemy, a wcale nikt nie mówi, że nie wolno, bo dlaczego niby nie wolno, tak? Karty sugerują, pozbądź się własnych ograniczeń. Pozbądź się ograniczeń myślowych. Być może tutaj przyjrzenie się sprawom z innej perspektywy powoduje, że wy wreszcie właśnie możecie z tych ograniczeń myślowych wyjść. Z pułapek własnych myśli. Karty mówią, na tym się skupcie. Żebyście nie zamykali się tylko na swój pogląd i na swój sposób widzenia świata, bo on może być zgoła inny, patrząc oczami kogoś innego. Jaki macie wynik na ten tydzień? Król Pucharów. Panowanie nad emocjami. To jest też solidna oferta, która przynosi Wam spełnienie. To może być też osoba, która do Was przychodzi. Król Pucharów to jest ktoś, kto jest bardzo emocjonalny, dobry człowiek, z dobrym sercem, z dobrym podejściem.
Taki z sercem na dłoni. Wskazówka? Moc. Macie wewnętrzną moc i siłę do tego, żeby osiągać to, co chcecie. W tle czytania macie też kartę piątki buław, która po raz kolejny mówi o zmaganiach. Może te zmagania dotyczą właśnie waszych pułapek myślowych. I tak naprawdę problem tkwił tylko i wyłącznie w rozwiązaniu sytuacji w tym, żeby spojrzeć w innym świetle na rzeczy, o których nie wiecie. Być może waszymi oczami patrząc, świat wyglądał tak, sprawa wyglądała tak, ale po namyśle, po przejrzeniu się z innej perspektywy i podjęciu działań odniesiecie sukces w tym tygodniu. Po wyjściu z tej pułapki swojej myślowej, po zmaganiami z samym sobą, odnosicie sukces w Królu Pucharów, który mówi, to jest bliskie memu sercu, na tym mi zależy, tak. To jest spełnienie życzeń, spełnienie moich marzeń. I macie pełną moc do tego, żeby pójść za tym głosem. Wcale nie jest tak, jak wy to widzicie. Bo tu możecie nie widzieć spraw wyraźnie przez to, że zamykaliście się w pułapce własnych myśli, a karty mówią, skup się w tym tygodniu, żeby z tej pułapki wyjść. Żeby z tego zamkniętego kręgu wyjść, bo ten krąg stworzyłeś sobie sam, drogi strzelcu. Tydzień z sukcesem, tydzień z ruszeniem jakichś tematów, które was nurtują, czy to relacyjnych, czy to jakichś zawodowych, czy pracowych, czy w ogóle jakichś innych projektów. Tydzień ruszający wreszcie was do przodu. Odnosicie jakiś etap tych swoich działań, wreszcie zamknięcie sukcesem w tym tygodniu. Także bardzo fajny tydzień. Myślę, że te ograniczenia, które dotychczas nie pozwalały Wam postąpić do przodu, w tym tygodniu rzeczywiście będą z Waszego pola odchodziły. Albo na wskutek Waszych działań, albo po prostu wyjścia zwyczajnie z takiego błędnego myślenia, błędnego widzenia spraw. Dobrego tygodnia, kochane strzelce.